Dead by Daylight ostatnio już nabrało nazw, że kolejna postać z licencji będzie usuwana, a mowa tu oczywiście o kanibalu. Skoro ta wiadomość okazała się jedynie jedną wielką plotką, podobnie jest w przypadku Stranger Things i wielu plotek, że ten dodatek powróci do gry. Cześć, dzień dobry, ja jestem Dusia, a dziś przedstawię wam wszystko, co wiemy odnośnie powrotu Stranger Things do Dead by Daylight. Niestety sama dochodzę do przykrego wniosku, że wszelkie informacje, leaki i newsy, jakie dostawaliśmy w tej sprawie, są niestety nieprawdziwe. Wychodziłoby wtedy na to, że nie tylko informacja o Leatherface'ie była wyssana z palca. Niestety wcześniejsze leaki, te, które traktowały o nowej mapie do Stranger Things, także okazały się nieprawdziwe. Nie będę ukrywać, że już od bardzo długiego czasu, jak tylko to na Twitterze ukazały się te zdjęcia, od razu uznałam je za nieprawdziwe. Powiem wam to nie tylko ja, ale i większość osób, które już badały tę sprawę. Jedyne informacje, jakie mogły wydawać się w miarę prawdziwe, to był szum wywołany wokół Vecny. Zdjęcia przedstawiające tego killera może i wydawały się dość przekonujące, ale w obliczu tego, jaki rozgłos dali temu fani, wydaje mi się, że wiarygodność tego była tylko ze względu na szum wokół tego tematu. Naprawdę był to gorący temat jakiś czas temu i prawie każdy twórca wypowiadał się w tym temacie. Według mnie, jeśli by mieli dodać Stranger Things do gry, to już by to zrobili. Jakiś czas temu była premiera czwartego sezonu na Netflixie, a teraz dowiadujemy się, że są w trakcie kręcenia już ostatniego sezonu piątego. Wydaje się to wręcz oczywiste, że byłoby to świetną reklamą dla gry, jak i serialu, bo przecież kto nie chciałby z powrotem zobaczyć Stranger Things Dead by Daylight. Kolejnym, jak dla mnie dość ważnym aspektem tego, że D L C nie wróci, są kwestie finansowe. Stranger Things jest jedną z największych produkcji Netflixa. Może wiązać się to również z tym, że kupienie licencji może być bardzo drogie, a według mnie po co Behavior miałoby wydać na to masę funduszy, skoro mogą zaprojektować za to znacznie więcej kontentu do gry. Pamiętajcie jednak, że nie od nas to wszystko zależy. Istnieje szansa, że powróci to D L C, mała, ale zawsze jakaś szansa. Jednak wydaje mi się, że jeżeli nie zrobią tego do premiery ostatniego sezonu Stranger Things, którego prawdopodobnie doczekamy się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, to nie wróci już to D L C do gry. Jednak nie zapominajmy, że jeżeli wszystkie plany związane z Dead by Daylight Movie wypalą, to jest szansa na powrót. Otworzy to w świecie Dead by Daylight dość sporą furtkę na nowe licencje i może Stranger Things ponownie zainteresuje się sprzedażą licencji. Wiem, że temat Stranger Things i jego powrotu był już omawiany w internecie na każdy możliwy sposób, ale według mnie ważne jest, żeby sobie to przypomnieć, zwłaszcza że tak jak mówiłam, czeka nas premiera nowego sezonu Stranger Things i nowy film inspirowany Dead by Daylight. Jeżeli sami macie jakieś refleksje na ten temat, albo może są jakieś nowe informacje w tej sprawie, do których się nie dokopałam, zapraszam was do sekcji komentarzy, jest ona dla was otwarta. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu Stranger Things wróć. My się widzimy w kolejnym materiale, dziękuję wam za uwagę, do usłyszenia i cześć!